Dobrze mnie palić się patrzę.
Pierwszy raz w życiu to robię. Ej! Oczy stracę, kurwa!
Dobra, to teraz powiem.
Dobra. Dupę sobie wsadzam.
Przed, przed odcinkiem serio y, drapałem y, sobie dupę tym. Siemaneczko, witamy wszyscy w naszej kuchni. No jak widzicie, nie ma dzisiaj z nami Robura. Robur jest y, w Seulu z Natalią aktualnie, ale robią tam sobie taki road trip po, na wschodzie gdzieś tam, jakieś Filipiny.
Warto pokazać. Chyba tak. I warto Ponczka też pokazać. Bardzo podobne zdjęcie miał.
Podobne, no myślę, że się
W sierpniu.
Nie.
zainspirował nawet twoją fotą.
Nie, tam po prostu tam trzeba to zrobić.
No tak.
To jest takie miejsce, że trzeba to zrobić.
No i nie ma dzisiaj z nami Robura, dlatego oddamy mu hołd, panowie. I przy użyciu sztucznej inteligencji ChatGPT Premium, subskrypcją, jak coś.
Mm.
Więc mamy nadzieję, że to będzie dokładne.
Legit.
Nasze zadanie polega na tym, że losujemy z tych czterech kielonów po jednym, z wyjątkiem warzyw, bo z warzyw wybieramy sobie cztery. Wylosujemy jakieś pozycje i mamy tutaj przy, wiadomość do e, sztucznej inteligencji i wiadomość brzmi: jakie danie ugotowałby influencer Robur z ekipy W K, który publikuje filmy na serwisie YouTube?
Ważne są warzywa.
Potrzebuje ugotować danie, które składa się z następujących składników. I tutaj wpisujemy składniki, które wylosujemy.
Jak chcecie, żeby Robur wrócił jak najszybciej, to kupcie ananasa.
Pasowałoby.
Każda puszka kupiona to przyspiesza powrót Robura. Nie, nie, nie kłamię.
Niesłychany smak.
No możemy, możemy lecieć.
Naprawdę nie, nie, niesłychany smak.
<laughs> No ale nie, no to, to złoto, złoto smak.
Okej.
Polecam ponczek endomorfik.
No to może z racji tego, że siedzisz najbliżej Robura, to losuj.
Tak, Robur? Dobra, za Robura mam losować?
Pierwszy, nie? Tutaj bierzesz jedną karteczkę, bierz. Tutaj bierzesz cztery.
Już jebany kręć.
<laughs> Nie, nie wiem, nie
Już.
Tutaj mamy warzywa, dawaj cztery.
umiem.
Tutaj bierzesz jedną i tutaj bierzesz jedną.
Jakie mięso?
Ja też biorę. Ciach.
Jakie mięso?
Ej no, mam połą- połączenia naprawdę niestandardowe połączenia mam.
Cztery. Raz. Raz.
Podacie mi? Bo ja wszystko co zostało rozumiem.
To losuj, losuj.
O kurwa mać.
Chyba tak, czy raz.
Chcesz y, ostatnie, proszę.
Schab. A, pewnie liczyli, żebym ja trafił na schab, co?
Chujnia. No. Robimy plot twist?
Saker.
Oddać owcy schab?
Nie. Zobacz.
Dzięki. Co masz?
Miałeś przez chwilę taką drgawkę, nie?
Kurczak.
Kurwa.
Nie, twój układ nerwowy nie wiedział, co zrobić.
Ty nigdy? Boję się, że się zmarnuje to jedzenie u mnie.
Dobra.
Nigdy schabu nie robiłem.
To wpisujemy, panowie, z następujących
Ja mogę publicznie wam powiedzieć?
A ty co masz?
składników.
Jakie mięso?
Mogę wam powiedzieć publicznie, co mam?
Już wpis, już wpisuj, już
Możesz.
No to kurwa, ja mam mięso mielone i serek wiejski.
wpisuj.
No, no jak to połączyć?
Da się, da się zrobić na słono serek wiejski.
Dobra, to ty masz chyba najgorzej mielone, nie?
Dobra, kurczak, panowie, kurczak, herbatniki, cebula, pieczarki, fajnie.
Tak. O kurwa. Herbat.
Pomidor.
Panierkę zrób z herbatnika. A, czekaj, czat mu powie.
Gro groszek.
No tak.
Ketchup. Ogólnie powiem ci, że nie przestraszyłem się.
Tylko herbatnik, nie?
Nie wiem.
A ja mam ogólnie, poza czekoladą, to czosnek, cukinia, kukurydza, papryka, szczypiorek, schab.
Czy ja mogę jakoś zmodyfikować tą wiadomość? Nie mogę, muszę wpisać tylko składniki.
W sumie nad tym się nie zastanawiałem, a jakbyś chciał ją zmodyfikować?
No na przykład, żeby wiesz, przepis był bardzo prosty, bardzo szybki.
To nie, to nie, to nie.
Nie? Dobra, to wpisujemy po prostu składniki. Kurczak, herbatniki, cebula.
Ty i, i co robi cytryna w ogóle w tym zestawieniu u mnie?
A cytryna łatwiej, czekolada kurwa jest. Yy, w ogóle jaka czekolada?
Gorzka siedemdziesiąt procent.
Dobra, go, gotuj, bratku. Jak to mówią młodzi, gotuj, bratku.
O Jezu, wy tak szybko napisaliście?
Bratku, teraz mówisz?
Przepis na szybki kurczak z warzywami i kruszonką z herbatników. Sprzęt, nóż, patelnia, łopatka, łyżka.
Kruszonka z herbatników?
Ja już jadę, nie? Dobra, najpierw sprzęt.
A ile czasu ci dał?
Nóż, patelnia, łopatka.
Ile czasu ci dał?
Mamy łopatkę?
No widelec do obracania mamy.
Dobra, on wystarczy. Łopatka, łyżka. Lecimy. Przygotowanie składników. O nie, pokrój kurczaka na małe kawałki.
A co to jest czosnkowy? To znaczy sos czy czosnek?
Sos, to są sosy.
No, dobra, wszystko się zgadza.
Barbecue wyciągnie.
Ogólnie kaniał... Kaniał. O, będzie dzisiaj nieźle. Kaniał. Kuchnia W K to jest jedyne miejsce, gdzie gotuję.
Ty mój tak długo myśli.
Łączny czas dwadzieścia pięć minut.
Nie wiem, czy on się nie podda. Jeszcze nigdy tak nie myślał.
Może maksymalne, wiesz, yy, zasoby wykorzystałeś z tej wersji premium już, nie?
Stary, przegrałeś. Współczuję. Bratku, przegrałeś.
Ty, ale co to za danie? Bo on powiedział mi wszystko, ale co to będzie?
Ty.
Chuj.
Ja zapytam, bo on na razie dał mi, jak ja mam zrobić w siedmiu krokach.
Dobra, jest.
Twoje danie to smażone mięso mielone z warzywami i serkiem wiejskim o smaku cytrynowym.
No słuchaj, tak, tak, tak się wylosowało.
Dzie- dzięki, o to mi chodziło. No dobra.
Kroimy kurczaka w małe kostki.
Jeszcze skopiuję.
Panowie, schab z warzywami i sosem czosnkowo-czekoladowym.
No zobaczymy. A będziemy testować te dania?
Tak? Tak, jeszcze ktoś będzie je testował, ale tego na razie nie mogę wam powiedzieć.
Robur z Seulu.
To danie jest inspirowane stylem gotowania Robura, który stawia na proste, ale smaczne i
Ty.
I wysłać ci odpowiedź...
wartościowe posiłki.
Yy...
Tak, znaczy zrób tylko screena.
No nie wiem czy...
Prosty posiłek.
Nie wiem czy on takie proste posiłki je, nie?
Screena nie zrobię, bo to jest strasznie długie.
Czy to jest kostka? Czy umawiamy się, że to jest kostka? Kosteczka. Cztery wypadło.
Jedna zielona papryka.
To smacznego w ogóle, identyczne jak u ciebie. Jest schemat, co?
Mhm.
No jak?
Suszone pomidory.
Dobra, ja na szczęście plastry dostałem.
Malutkie kosteczki, malutkie kosteczki.
Podasz wagę, bratku?
Tu masz swoją. Ja mam swoją, ty masz swoją.
No to masz malutkie kosteczki.
Co?
No, mam, to waga, tak?
Kurwa, to jest waga? Pierwsze widzę.
Podasz mi ogórka, Michał?
Oczywiście. Takiego?
Tak, wystarczy.
A!
Dobra.
Hej, jak to, jak to się stało?
No co ty pier... Ninja, ty! Fruit Ninja. Widziałeś? Patrz, co zrobiłem.
Jakby, jakbyś chciał, to byś tego nie
Patrz, co zrobiłem szybko,
Ja wiem,
zrobił.
kurwa.
przekroiłeś tego, wiem, wiem.
Ale czym?
Dziękuję.
Czym? A tym, kieliszkiem.
To jest jeden na miliard, kurwa.
No.
To był człowieku master shot.
Co jeszcze możemy zrobić śmiesznego?
Czekaj, on nie chce.
Ty, kurwa.
Rzucę tak nożem i zobaczymy, co się stanie.
Ej, czekaj, zbyt obojętnie przechodzimy obok tego, co się odjebało. Pomyślmy, kurwa, co tu się stało.
Ja chcę więcej teraz. Co, co by się stało?
No pomyślmy, co tu się stało, kurwa, przegadajmy to, nie?
No, leci śmigło, zapierdala śmigło, bum i przecięło.
Powspominajmy ten moment. To jest niewiarygodne. Nic się nie stało kieliszkowi w ogóle.
Panowie.
No, mocny kieliszek.
Ej, przestań być taki obojętny, spójrz, kurwa.
Jestem przytłoczony, nie mogę, no fajnie, ale przytłaczają mnie.
Kurde.
Mam tak, że mnie to przytłacza, nie?
Saker, zrób to jeszcze raz.
Nie mogę, nie mogę się skupić na tym, co zrobiłeś z ogórkowi i nie mogę się skupić na tym, nie?
Nie, nie, to jest... To jest Porsche jeden na milion, to już właśnie nigdy się nie powtórzy.
Dobra. W ogóle nie chcę, żebym nic marynował, ty. Dobra morda ten czat.
Dobra, saker.
Serio, nie mam w ogóle przygotowania składników, po prostu mam wrzucić na patelnię, ty.
Podaj mi cytrynę.
Cytryna.
Po prostu wrzuć na patelnię składnik. Fajny, fajny czat.
Łyżka oliwy z oliwek.
Wiecie o tym? Jak coś Krystian, to czat nawet nie chce, żebym marynował kurczaka. Po prostu mam go wrzucić na patelnię.
A zapytałeś go?
Nie no, jest przygotowanie. Pokrój kurczaka na małe kawałki, cebulę w kostkę, pieczarki w plasterki, a pomidora w drobną kostkę. O, a jakby kurwa był plot twist, nie?
Sól, pieprz.
A pomidora w drobną kostkę, nie? A herbatniki w drobną kostkę, kurwa. Smażenie kurczaka i warzyw. Na patelni rozgrzej odrobinę oleju i dodaj kurczaka, ty.
No dobra, to przy tak.
Będę robił, ale nie no, robię według przepisu, muszę tak
No nie no, niech tak będzie.
No dobra, dobra.
zrobić, muszę tak zrobić, nie? Panowie, nie oszukuję teraz. Na patelni rozgrzej odrobinę oleju, nawias, lub smaż bez tłuszczu, jeśli preferujesz. Chyba serio bierze pod uwagę Robura. Troszeczkę.
Podać? O.
A tu coś mamy też.
W którym przepisie by było, żeby smażyć w ogóle bez żadnej zaprawy kurczaka?
Tylko, tylko Robert, albo ty.
Da się, da się. Nie, da się, jeżeli na mocno rozgrzaną patelnię dasz tak, że on się zetnie dookoła, to, to też będzie soczysty.
Dodanie sosu.
No robią takie paski, nie? W sensie w niektórych daniach są takie kurczaki.
On mi każe dodać ketchup, jak to się gotuje
Tak. Nie musisz, za, nie, nie
Sos tylko,
i mam
trzeba zawsze marynować.
sos.
mieszać.
No.
Przysięgam wam. Przez trzy cztery minuty, aż się po, aż smaki się połączą. Zobaczymy, czy w jakiś magiczny sposób... Ej. I potem podanie. Przełóż gotowe danie na talerz i posyp kruszonymi herbatnikami, które dodadzą chrupkości.
Ej, bardzo jestem ciekaw, kto przejebał zakład, w sensie kto to ocenia.
Kurwa, jedziemy, ty. Jedziemy. Dobra.
W ogóle.
Bo to ktoś się zgłosił?
Nie mogę ci powiedzieć, zobaczysz potem.
Mhm.
Cebulę mam pokroić.
Bo to jest przejebane zadanie i to będzie ohydne, nie?
Ej, mam mięso. Mięso marki Rzeźnik.
Mogę spróbować.
Co myślicie o nazwie Rzeźnik?
Co?
Bardzo fajna.
Mówię, że mogę to spróbować.
Fajne, nie?
Ej, nie macie wrażenia, że ten stół jest niżej niż zwykle?
Trochę teraz jak to powiedziałeś, tak.
Coś strasznie nisko jest, kurwa.
Tak.
Ja jestem jakiś wyższy? Ty, no kurwa patrz.
No może tak, ty może się rośnie do trzydziestego piątego roku życia.
Normalnie muszę... trzydziestego piątego?
Kurczę, ja tak przeczytam wszystko, żebym ja się wyrobił czasowo, bo tu dodaj, smażysz mięso.
A co? Jeszcze rok masz.
osiemdziesiąt minut, dobra, czyli wyrobię się z innymi rzeczami.
A o co ci chodzi, saker? Czy ile tej cebuli było? Żeby być do precyzyjnym.
Bądź doprecyzyjny.
Ty, jedna cebula, jedna cebula, ty.
Jak to się włączało, pamiętacie? Teraz! Włączaj się! Yeah.
Teraz! Teraz! Wyjdź!
<laughs> O.
Ty faktycznie ten, ej, ten stół jest coraz niżej. On się zniża, saker.
No kurwa, człowieku, ty już, ty już przysiady to robisz.
Jesteśmy na jakimś bad tripie. Bad trip.
A wystarczy szeroko stanąć.
Jak to mówią młodzi, bad trip. Ale miałem ba, bad...
Bratku, masz bad tripa.
Brad Pitt?
A to już w, po, już w Polsce tak mówią?
Ale miałem brat, <laughs> brat trip. No tak, ale miałem br Brad Pitta.
Bad trip? Bad trip?
Low key. Low key, man. Low key, kurwa.
Teraz już nie low-key.
Niski, niski klucz, man.
<laughs>
Niski klucz. Dobra, to jest właśnie o...
W niskim kluczu miałem słabą wycieczkę, bracie.
Kurwa, ta, ta cebula... Trochę chaos, ta cebula. Niski klucz.
Brad Trip.
No dobra, chcę, chcesz, chcesz, żebym to dodał bra bratku, no to dodam to bratku, kurwa, do tego kurczaka.
Za to brat trip.
Ja jestem ciekawy tych dań, sam zjem.
Sam tego chciałeś, bratku, w przepisie.
Ej, użyliście słowa bratku, nie śmiejąc się z tego określenia? Przyznajcie się.
Nie wiem, czy użyłem go.
On chce, żebym to zrobił.
O, dobra, to już wiem, że tak.
Ja chyba nie.
Brad Trip.
<laughs> Chyba nie!
Nie tam.
Bratku, co ty? Kto by tak mówił?
Panowie, jak coś, składniki, jedna cebula. On chce, żebym ja zrobił coś takiego. I jeszcze, ale jeszcze połówka cebuli.
I zalał to ketchupem.
Więc robię to, robię to.
Weź cebuli do mnie nie podsuwaj, bo ostatnio mi oko kurwa zgniło po cebuli.
<laughs> Dobrze, bratku.
Do dzisiaj leczę, bratku.
Twoje oko było low key.
Moje oko miało bad tripa w chuj, człowieku.
No bad trip chuj był, low key.
Ale taki naprawdę bad. The worst, kurwa.
Low key, low key.
Bark Drip?
Proszę nie palić się patelnia?
To tak może wyglądać,
Bez czapki.
No cap, bez czapki, kurwa.
ale jest pod,
Bez czapki.
Two, twoje oko było bez czapki.
kon pod kontrolą.
Absolutnie bez czapki.
Bez czapki w chujowym stanie.
Ty też bez przypraw oczu?
No, Brad Trip.
Brat trip.
O nie, używają metalowych rzeczy. Metalowych rzeczy na teflon. Ale staram się nie dotykać jak coś. Wiem, że tak nie można.
Wrzuć cukinię, byku.
O Jezu. Sorry za brzuch.
Ce...
<laughs> Fajne te mięso.
Pieczarki, kurwa, plasterki. A, pieczarki, plasterki, a pomidora w drobną kostkę. Coś tam, coś tam, smak pieczarki. Pomidory w drobną kostkę.
Kurde, ta drobna kostka to jest kurwa.
Dobra, więcej nie robię, bo...
Jak powrót na księżyc.
On mi kazał małą cukinię, więc pół tej, którą mam, bo ja mam dużą.
W porządku.
Dla ciebie drobna kostka jest wyzwaniem takim jak Elon Musk, że chce wysłać ludzi na Marsa, nie?
U, no, no. Nóż, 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 powiem ci, że z tym wyzwaniem, z tym nożem to będzie wyzwanie.
<laughs> No. Pół to pół.
Słaby nóż, bardzo słaby nóż.
Pół to pół.
Będzie rozmiażdżona kostka.
Fajnie, że dużo warzyw będzie.
No. Gdyby tu nie było schabu, to fajne jedzonko mam. Posiekany szczypiorek. O chuj. Pierwszy raz w życiu to robię. Szczypiorek. Coś z nim w ogóle.
Ale kurwa wymyślił, pomidor w kostkę.
A ty jajecznicy nie robiłeś ze szczypiorkiem? No trzeba, ja zawsze.
Ale robiłem z salami, z szynką, z serem.
Chat G P T, man.
Też, ale no nie ze szczypiorkiem?
A z curry? Z czym? Curry. Curry? Nie wiem.
Chef Curry.
A fajny pomysł.
Dobra, sto gramów pieczarek jest.
Posiekanej dwadzieścia gramów gorzkiej czekolady.
Sól, pieprz opcjonalnie.
Ale hit, jak to się okaże smaczne jakimś cudem.
Wiecie co, wreszcie coś takiego niestandardowego, co by człowiek, człowiek by tego nie wymyślił.
Podaj oliwę, byku. Podasz oliwę, byku?
Mi się podoba takie gotowanie.
Tu nie ma żadnej przyprawy, nie? Ale w sumie no nie daliśmy mu info, że są przyprawy.
Nie daliśmy?
Nie daliśmy, bo tylko wpisywaliśmy składniki.
Źle mówisz, owca.
No.
Przygotuj przepis dania składającego się tylko z wymienionych wyżej składników, opcjonalnie yy, dodatkowych przypraw, jest tam napisane.
No kościół, o kurwa, tak mocno napierdala?
Kurwa, tej!
Kurwa, ty.
Oczy stracę, kurwa! Nie widziałeś, że tam woda była?
Nie widziałem.
Dlaczego?
Kurwa, nie widziałem, że tu woda była.
Weź się zamień, chodź
Nie można,
Przejebane, kurwa.
Ponczek tu.
nie można wody z tłuszczem mieszać.
Chodź Ponczek tu, Szrek, Szrek.
Ej, nie widziałem, że jest woda na patelni.
Ja się boję.
Szreku niech tam sam smaży na lewo, chodź ty tutaj.
Trzymaj wodę.
Ja się boję.
Ej!
No co mam zrobić?
No kurde.
Stary.
Weź Szreku idź tam, kurwa, chodź Ponczek tu.
Ładnie, kurwa.
Yy...
Bo ktoś będzie zjadł to z was.
Dobrze, myślą o, wy o wyświetleniach.
Wojtek.
Nie.
Ty, ale ciężko jest czekoladę posiekać.
Ale jesteście, kurwa, nic po nie.
To jest kurwa nic powiem.
Runda druga.
Osrałeś mi łokieć, człowieku, gorącym olejem.
Dobra, ja też.
Ale ty sobie sam to zrobiłeś.
Nie sam. Woda była na patelni.
Patrz to. Fajnie, nie?
No tak. Mm. Dobra, kurwa, jedziemy. Ja nie wiem, ja nie, nie wiem, naprawdę. Bzdura, ale no spróbujmy. Jeszcze trochę cebuli, żeby nie było, kurwa, czacie. Jak sobie życzyłeś, tak, tak ci zaserwujemy.
Cóż, zjebałem, bo się okazało, że szczypiorek miał być na koniec, ale jest na początek.
Nie no, powiem ci, że kurwa dramat.
Czy ktoś mi ukradł paprykę wędzoną?
<clears throat>
O, ja tu mam.
Sól zawsze podkręci smak. Po pięciu minutach mam dodać ketchup.
Tak jak łyse. Wiesz, ale skąd on może wiedzieć? Masz swój rozum. Po ilu minutach. Będziesz miał gotowe mięso, to wrzucaj.
Dobra, teraz przeczytałem, niby warzywa miały być trochę wcześniej wrzucone, ale to jest kurwa drobny szczegół. Przy tym wszystkim.
Eee. Saker, konkurs krojenia na pół w locie, ale to bez beki, jest, można to skillować. Patrz. Tak, tak i patrz.
No można. Co ty mi znowu wjebałeś tu?
Ja ci nic nie wybałem, kurwa.
A co to jest?
No dlaczego tak się przypierdalasz do mnie? Nic nie robiłem teraz. No ja czekam na tego.
Mam twój olej osrany, drugi raz się podgrzewa i teraz jeszcze mi...
Jakąś, nie wiem, cebulę wrzuciłeś.
Ej, powiedzcie, ta deska robi na was wrażenie?
No.
Tak, tak, bardzo ładnie. W ogóle fajna ta wołowina, fajnie, to najlepiej u ciebie wygląda.
Pojedanie solidne, no. Dałoby się zjeść.
No ale saker dobrze robi, zobacz, jak on ma to, on ma to, on ma ten ruch już wyćwiczony.
Tak, natural. Naturalny talent.
Wygląda ten kurczak jak krewetka bez przyprawy.
Ale czemu najpierw nie zasmażyłeś kurczaka odpowiednio?
No bo robię według, robię, we, robię według przepisów.
Teraz on ci się będzie gotował w trakcie i będzie twardy. On nie powiedział, żeby zesmażyć najpierw? Tak. O, i po prostu, no to źle powiedział, bo najpierw zawsze się kurczaka samego daje, żeby on się już ściął, nie?
Po prostu. No wiem. On nawet chciał warzywa najpierw dać.
O Jezu. No to, to minus. Ja mam mielone, czyli moje mięso w ogóle w dowolnym momencie mogło być i nie będzie twarde.
Ale co ty mówisz, że jakie, jakie będzie?
No będzie trochę twarde.
Twarde.
Nie, dobrze powiedział, dobrze. Ja to wjebałem na, na pałę.
Mielone lepiej mieć. Bezpiecznie.
O, jest zadych. Możesz dodać ostrej papryki lub chili. Słodkiej dodam. Danie to łączy smakowite mięso z warzywami wzbogacone nietypowym sosem czosnkowo-czekoladowym.
Ej, wiesz co, ja tak serio z czatem G P T, jakie gotowanie zrobiłem i polecam. Marynatę nie wiedziałem, jak zrobić, nie? A mam szafkę, tam powiedzmy piętnaście przypraw czy dwadzieścia, nie? W pojemniczkach. I zrobiłem zdjęcie i powiedziałem, żeby mi zrobił marynatę z tych składników. I bardzo dobra wyszła. I myślę, że to też nie wyjdzie nam najgorzej. W ogóle spodziewałem się większych głupot.
Nie no, twoje jest... Twoje jest autentycznie do ojebania.
No, no normalnie wygląda.
No.
Jedna łyżka, druga łyżka, trzecia łyżka.
Ja też trzy łyżki barbecue mam.
Ja autentycznie czuć tą czekoladę, pojebana akcja, no.
A co ty miałeś tam, czekoladę?
No.
No to może być dobre.
Co ty gadasz?
Ona się rozpuszcza i jest sos czosnkowo-czekoladowy.
To skąd ty wziąłeś czekoladę teraz?
Skąd?
To? O, jaka to jest czekolada?
J D Cross.
Ale gorzka?
No.
A to nie. <laughs> Kurde, ja myślę, że będziemy zadowoleni z tych dań. Na początku byłem sceptyczny, że to taka beka trochę, a to normalnie my to zjemy.
A ja robimy na przykład bunt i Krystian to musi jeść? A nie my?
Nie, ja chcę swoje zjeść.
Eee, możemy.
Rebelia.
Możemy to zrobić. Jeszcze muszę zobaczyć, o co chodzi z tymi herbatnikami.
Pączek, nie chciałbyś mi kawałka swojego odłożyć przed dodaniem serka wiejskiego?
A nie dodaję właśnie. On, mój czat pomyślał i to jest normalnie deser osobno.
Proszę.
Kurwa, to pączka to jest, no w chuj bym to zjadł.
Dobre, dobre, no. No i fajniej wylosował, bo nie musiał nic kroić, tylko wrzuca mięso mielone, nie?
Czekolada psuje w chuj.
Ty też miałeś akurat, kurwa, pokrojone.
Tak, ja tylko się przestraszyłem wiejskim.
Co miałem pokrojone?
Nie no, miał schab.
A, też miałeś do krojenia.
Co ty? Normalnie kroiłem w chuj.
Ale jak się okazało, że nie muszę wiejskiego mieszać z mięsem, no to...
Cztery herbatniki jebaniutkie.
To luzik.
Dla nowych widzów owca Leibniz czytał jebaniutkie. Dawno, dawno temu.
Jebaniutkie. Ja to zapamiętam, jak widzę jebaniutkie po prostu.
Do podania na potem.
Mamy talerze? Fajnie.
Pącz tak jak ogórek.
Bałem się, serio, byłem gotowy na to.
Ty, a co byś zrobił idealnie na pół?
O!
No kurwa, bym się obsrał.
It's time to play the game!
Ja też.
Czas zagrać w grę! sto sześćdziesiąt kurwa i lecimy, panowie. <laughs> Ha ha ha!
No to moje jak taki wok, nie?
Mhm. Szkoda, że schab, byku.
Tylko, tylko że schab i czekolada.
Tak.
Szkoda, że schab.
Jakby to nie było czekolady i kurczak?
Gdyby nie
No, ej, jednak tej cebuli, zobaczcie, robiło takie wrażenie, ale teraz nie mam, że jest za dużo tej cebuli, nie?
Nie będzie. Tak nie daję. Zeszpiła się.
Tak.
No.
Dobra, to teraz powiem.
Dobra.
Przed, przed odcinkiem serio y, drapałem y, sobie dupę tym.
W dupę sobie wsadzał.
Ale nie wsadzałem, drapałem dupę.
A ja wierzę, bo ty często robisz tak.
No, no.
On serio robi tak, że na przykład bierze i, i tak.
Bardzo często tak robię.
No to lipa.
Naprawdę to robi. I to tą stroną jedzącą, nie?
Zostanie to w mojej psychice do końca życia chyba.
Żeby być dokładniejszym.
Ale nie raz, nie dwa się lizało rowa koledze.
Nie no, to tylko podrapane.
Więc aż takiego wrażenia na mnie nie zrobiło.
A,
Tak, kurwa. To nie Lizaurowa, niech pierwszy rzuci kamieniem.
nic ci się nie stanie. Wiesz co, saker? Twoje jest ładniejsze, ale z racji tego, że u mnie jest kurczak, mam bardziej ochotę spróbować swoje.
Tak. Ja bym wolał twoje zjeść. Moje jest najgorsze z trzech.
Hmm.
Nie chwal dnia przed zachodem.
Ja go absolutnie kurwa nie chwalę. Robię wszystko poza. Czekolada przejęła temat. Cała patelnia jest kurwa czekoladowa, nie?
Kurwa, to ja jeszcze jestem głodny, normalnie może to zjem. Dobra, no jest chyba git. Jeszcze kurwa przyjaramy kurczaka trochę.
No dobra, tak, dwa dania już są gotowane. Trzecie się zaraz kończy.
Jakie? Dwa najlepsze ugotowane?
No?
Nie, powiedziałem dwa dania.
Tak powiedział.
Nie powiedziałem najlepsze.
I zobacz, ty tą linię czasu wykreowałeś teraz. Przegrałeś sam przez siebie, mówiąc, że wchodzimy w linię czasu, gdzie nasze
Jak myślisz, saker, kto ocenia teraz te dania?
Myślę, że my, niestety.
dania są najlepsze.
No ale ktoś jeszcze.
Dobra, jest dobrze.
Coś jeszcze?
Bo coś.
Coś?
Uuu! Wdychaj, saker, teflon. Aha, moja dziwko, wdychaj teflon.
Wukot. Z Łazów przyjechał Wukot. I do którego talerza podejdzie, ten wygrywa.
Nie.
Jak to mówią młodzi, wdychaj teflon, dziwko.
Cały odcinek działa na jakiej zasadzie?
No czekaj. Bo coś, no czat?
Pomyliło ci się.
Czat będzie po focie oceniał?
Zgadza się.
Zajebiste.
W tym momencie każdy z was robi zdjęcie swojego dania i wysyła do czatu z prośbą
Łooo! Zajebiste!
<laughs>
o ocenę na podstawie no, wizualnych rzeczy.
Od zera do dziesięciu?
Ale dobre, dobre.
Możemy uznać, że od zera do dziesięciu.
Ty, zajebisty pomysł. Czat G P T ocenia nasze dania zamiast Robura, nie?
Oceń to danie jak Robur w serii Master Dzik na YouTube, tak napisałem.
Ej, to wygląda w sumie jak orzeszki na pad thai.
Wygląd. Danie
O.
O człowiek.
prezentuje się całkiem apetycznie. Na talerzu mamy dobrze wysmażone mięso z papryką, co od razu budzi skojarzenie z solidnym domowym jedzeniem. Widać, że włożono w to danie trochę serca.
Oceń.
Jest to proste, ale dobrze skomponowane jedzenie, które dostarcza energii i nie przeciąża. Takie danie na pewno sprawdzi się zarówno przed, jak i po treningu. Plus za wykorzystanie serka wiejskiego z cytryną, bo to podkreśla świeżość dania i daje lekki twist.
O co chodzi z tym twistem, saker? Ocena końcowa.
Chyba coś z cytryną, jak w Pepsi.
Ej, już y, nie napisałem, żeby od jeden do dziesięciu, on sam już wie, że trzeba tak oceniać. To, to porządne, da...
Jest!
Y, to za, ej, wyprowadziliśmy z równowagi. Już końcówkę ocenę daję.
Osiem? A
No i dobra.
To porządne, dobrze przygotowane
pokaż fotę. A kurwa, ale no jakby
A,
jedzenie.
takie foty pierdolicie.
a, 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 to część oceny, no.
Daj mi ocenę, ocenę przeczytać.
Sorry.
Kurwa.
Już miał siedem na dziesięć. Ja widziałem.
Nie ma...
Ale czekaj, poczekaj, na, na sekundkę.
A cieka, a cieka.
Solidne osiem na dziesięć.
A, zrobię tak, kurwa.
No to ja też mam osiem na dziesięć.
Robur mówi...
Zróbcie screena.
Robur mówi, robota
Jako robur.
Weź spierdalaj.
zrobiona, talerz wylizany, siła wzrasta.
<laughs>
Patrz, perspektywa.
No, żebyś kurwa dziewięć nie miał.
A teraz?
Końcówka rozjebała.
Dobra, teraz moje. osiem na dziesięć jako robur w serii Master Dzik. Kompozycja wygląda apetycznie, różnorodność warzyw, kawałków mięsa. Świadczy o dobrze przemyślanej potrawie.
osiem na dziesięć zmiana perspektywy, tak tylko powiem, bratku.
On wszystkim daje osiem na dziesięć, żebyśmy nie płakali, ale żeby za bardzo
No to ja zaraz zrobię dziewięć.
Tak tylko mówię.
Li- Ej, pierwsza się liczy.
nie idealnie było.
Taką zrobił.
Tak tylko mówię.
Sorry.
Patrząc na to zdjęcie, ocena wzrasta do osiem na dziesięć!
Jest kolorowe. Jest kolorowe. Co?
Prezentacja. Danie wygląda jeszcze...
Kurwa olej! Od razu twój olej, kurwo, wycieram, co mi obsrałeś.
Jeszcze z tego ujęcia. Danie wygląda jeszcze lepiej z tego ujęcia. Dobrze widać tekstury składników. Nie, tylko to mówię, że widzisz, to ma wpływ.
Jest kolorowe, co sugeruje różnorodność smaków i składników, jednak można by poprawić prezentację. Na przykład użyć większej ilości ziół na wierzchu, aby nadać daniu dodatkowy pazur wizualny i smakowy.
No i ostatni owca, co pisał czat.
Tyle.
Ale to pi- nie, nie, to pierwsze, kolego.
Prezentacja. Dania wygląda jeszcze lepiej z tego ujęcia.
Kolego, siedem na dziesięć.
Ale dlaczego pierwsze?
Zacznij mordę.
Bo takie wysłałeś, siedem na dziesięć.
Tak, muszę... Pierwsze mam robić? Bo zrobiłem takie na chama z góry zdjęcie, no spoko. Patrząc na zdjęcie, oceniłbym to danie w stylu Robura z serii Master Dzik na solidne siedem na dziesięć. Oto dlaczego. Wygląd. Danie prezentuje się apetycznie, składniki są dobrze połączone, a kruszone herbatniki na wierzchu dodają ciekawej tekstury. To prawda. To prawda, wygląda jak pad thai, nie?
No ogólnie dobrze to. No.
Wykonanie. Widać, że kurczak jest dobrze usmażony, a warzywa mają odpowiednią konsystencję. Zgadzam się. Kreatywność, połączenie kurczaka z kruszonymi herbatnikami to dość nietypowe, ale ciekawe podejście, które mogłoby przypaść do gustu. Zaraz to sprawdzimy. Obszary do poprawy. Można by dodać trochę więcej świeżych ziół lub przypraw, żeby podkręcić smak i dodać nieco koloru. Dobra robota, wygląda jak coś, co mógłby zrobić Robur.
No i zajebiście. No to panowie, ja już oceniło.
Ja wygrałem.
No i teraz musicie ocenić się nawzajem.
Testujemy? Ja testuję najpierw swoje.
Ja wygrałem i właśnie wysyłam wam.
Kurczak.
Tylko oc- ocenę końcową przeczytajcie.
Też mam już dziewięć na dziesięć.
No zobaczymy zaraz.
A to nie ty mówiłeś, żeby robić pierwsze?
Też zrobiłem drugie foto. No, on zrobił drugie, ty zrobiłeś.
On, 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 on zrobił.
No ale kurwa, ale przegrałeś w drugim?
Nie, ja pierwszym, ja, ja siedem na dziesięć.
Przegrałeś w drugim.
Nie trzymasz się swoich zasad.
siedem na dziesięć, już się trzymam.
I w pierwszym, i w drugim.
Jak chorągiewka.
Ja już, tak, tak, ja już pierwszy.
No ale w pierwszym mieliśmy po osiem.
To co? Ja jestem przeciwko y, oszukiwaniu, ale jak ktoś oszuka, to już mogę oszukiwać?
Ja mam siedem, dobrze, przegrałem.
Ale kurwa nic się nie zmieniło.
No jak, jaki ty masz w ogóle system wartości?
Mieliśmy osiem, owca siedem i koniec.
My robimy źle, narzekasz.
Poczekaj, bo próbuję, czekaj.
Potem sa- to tak naprawdę jesteś taki jak my, a nas oceniasz.
Chcę...
Kurwą jesteś.
Dobra, Ponczu, jak twoje?
Ej, szczerze, ogólnie jest to, do, jest to
Kurwą jesteś.
Dobra.
dobre, jest to okej, nie? Ale nie jest to... Mm,
Za mało przypraw.
Patrz jaką fotę, patrz jaką fotę, dziewięć na dziesięć ocenię.
za mało przypraw, tak? Więc zgodzę się z czatem, że dałoby się to lepiej doprawić.
Patrz. dziewięć dał.
Dobra, fajnie.
Bardzo ładnie, no. To mamy, mamy remis, a on osiem.
Dałoby się... Dałoby się to lepiej doprawić i ten herbatnik to też nie jest coś nie, niewiarygodnego.
Git, piona, piona, Michał. Ex aequo pierwsza.
Nie jest to jakieś połączenie, które bym widział częściej.
Chcecie spróbować?
Zaraz spróbujemy.
Nie wiem, tak jakoś... Ale okej jest, to nie jest tak, że jest niedobre, no jest okej, po prostu miszmasz.
Bardzo dobre.
A saker twoje?
Chujnia.
Po... <laughs> No moje fajne, chcesz spróbować moje?
Tak, spróbujcie swoich nawzajem.
Nie, ale ci wierzę.
Nie, spróbuj, saker, spróbuj.
Nie, no weź sobie spróbuj.
Dobra.
Tylko czekaj, wiesz co?
A co ty masz za mięso, saker?
Czekaj, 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 czekaj.
Schab.
Nie
Czekaj, czekaj.
Ponczu i daj swoje spróbować też chłopakom.
udało ci się? Nie udało ci się schabu zrobić?
Znaczy, dobry jest, ale kurwa ta czekolada z czosnkiem nie ma sensu.
A, okej.
To jest takie gorzkie, no gorzkie to wyszło.
Czemu on po czasie robi?
Spróbuj, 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 spróbuj.
Z keczupem masz, nie?
Ale weź kurwa trochę warzywa, weź trochę tej kruszonki, weź tak, zaangażuj się trochę kurwa.
Przestań, przestań być taki negatywny, kurwa.
Ale zaangażuj się trochę w to.
Wiesz, każdy w swoim stylu może też spróbować.
Opierdoliłbym to. Całe, całe.
No ja właśnie to jem, nie?
Zjadłbym to całe.
No to teraz saker Poncza.
A.
Mogę? Proszę, czekaj. Poczekaj, no daj mi spróbować. Ty, co ty robisz?
Ej, miękki kurczak masz.
Dobry kurczak, bardzo dobry kurczak.
Dobra. Te herbatniki to mi się kojarzą z orzechami nerkowca.
No nie. Ale smakowo... Nie no, Ponczek wygrał.
No a co z tym serkiem wiejskim? To nie powinno być wjebane?
To jest deser, to
Ale...
No...
też próbujecie zaraz.
Kurwa, saker, właśnie zwróciłeś uwagę na, na
Tak było w przepisie?
Ej, ale to dojebane.
to, jaką mam wielką przewagę.
Ej, to
Ja nawet
Top jeden.
dojebane jest.
mam deser.
Ale ty jesteś blisko za nim.
To jest...
Pa, wziąłem drugą tą.
Ale on ci tak kazał? Nie łączysz tego?
Tak.
Ale miałeś farta. Jakbym miał czekoladę osobno, też by było git, kurwa.
Ty! Ale nie jest złe.
No co to jest?
Tylko bez cukru to jest, ani bez sodzika.
Yy, to jest cytry z cytryną to jest? Ty, nie jest złe.
Cytryną, no.
Nie jest złe.
Serek wiejski i cytryna, tak?
No.
I teraz ty nie wierzysz w słodki twaróg. Zobacz, co się da zrobić z domyślnie...
Ale ja wierzę w słodki serek wiejski.
Spróbujcie jeszcze sakera.
Tak, spróbujcie tego, kurwa.
Yy.
Spróbuję. Nie dość, że schab, to jeszcze kurwa z gorzką czekoladą, człowieku.
Jakbyście chcieli serka, to wyjąłem mięso z niego.
Ach. Ale wizualnie top jeden. Poncz tam przyszwindlował, że ten serek wiejski jest osobno, wiadomo.
Ale przeczytaj.
No mięsko weź, owca.
O kurwa.
Mięsko sobie weź.
Wiesz co, nie. <laughs> Nie.
Ale weź mięso.
<laughs> Nie.
No ale weź mięso.
Nie no, owca z mięskiem.
Haha.
Nie chcę.
Dawaj, bo przegrasz, musisz z mięsem.
Już przegrałem i tak.
Pojebana akcja.
Nie no, cztery na dziesięć.
Ej, ale ciebie to skrzywdził on.
Hmm.
Skrzywdził cię, kurwa. Jak tak można?
Nie no, to jest absolutnie kurwa ohydne, nie?
Patrz, zrobię to dla, dlatego, że się długo znamy, no spróbuję.
To jest ohydne.
Z szacunku do ciebie spróbuję, ale rezultatu się spodziewam.
Ej. Obiad. Serio? Ej, panowie. Ma, wiecie, ogólnie nasz, nasze klimaty uważam.
O Jezu.
No tak, nie, bo ja w ogóle to Polska...
Okropne.
Ale co ty miałeś za wołowinę?
To rewelacja.
Co to jest?
Rewelacja.
Mielone wołowina.
Ale rewelacyjnie to smakuje, naprawdę.
No, dobrze, połączenie.
Jak nie jesz, to daj spróbować chłopakom.
I s- jakie miałeś przyprawy tam?
Nie, no próbujcie, no, bo to do odcinka.
Jakie miałeś przyprawy tam?
To papryka wędzona i sól.
Mmm.
I barbecue sos.
Mmm, barbecue. Właśnie to.
Czyli co, oficjalnie Ponczek zwycięzcą dzisiejszego odcinka.
Dałem mu.
Nie, smakowo...
No. I druga nagroda.
Ale owca...
Kto, kto zjadł swoje danie w tym odcinku?
Ale owca ciasny numer dwa.
A akurat już, koń, już kończysz akurat.
Wyróżnienie. Kto zjadł swoje danie? Award.
Brawo, Michałku.
No, dobrze, dobrze, damy takie wyróżnienie.
Cały, ta cały talerz do czysta.
Kurwa. To trochę mówi, nie? O tym, co się tu wydarzyło.
Wiecie co? Zróbmy jeszcze kurwa dodatkową nagrodę specjalną za osobę, która zjadła dwa herbatniki w tym odcinku.
<laughs> Okej. Ale zróbmy też dla tych, co zjadła trzy.
Fajne.
Tak, tak.
Trochę się bałem tego A I, ale fajnie wyszło.